Aneta, gratuluję, złoty medal. E, złotego medalu jeszcze z turnieju Stamma nie przywiozłaś. Dzisiaj jest ten wyjątkowy turniej, jak się czujesz?
No czuję się bardzo dobrze, yy, nie ukrywam, ale yy, liczyłam na to, że zdobędę tutaj złoty medal. Taki był mój cel, już yy, nawet wcześniej o tym mówiłam, że brakuje mi tego złotego medalu i bardzo ten złoty medal chciałam tutaj zdobyć. Cieszy mnie fakt, że w pierwszej walce pokonałam e, Włoszkę, z którą trzy miesiące wcześniej przegrałam, więc to było dla mnie naprawdę bardzo cenne zwycięstwo. I tak naprawdę później z walki na walkę było już tylko coraz lepiej. E, dzisiaj w finale również się bardzo dobrze czułam, więc to chyba bardzo dobra oznaka.
Francuska to bardzo dobra pięściarka, ona naprawdę wiele potrafi. Z tą, którą się w, w walce finałowej spotkałaś.
No dziękuję bardzo. Też nie ukrywam, ale akurat ta francuska mi bardzo leżała. Wiedziałam, że ona będzie wchodziła na te moje ciosy i na moje kontry. No i tak też było. Miałam okazję z nią sparować, więc mniej więcej wiedzieliśmy, jak ona ze mną zaboksuje.
To ułatwiło troszkę sprawę.
Tak, dokładnie.
Czyli warto jeździć po świecie i sparować.
Warto, warto. Tym bardziej, że y, jako jedyny tak naprawdę w tym roku turniej, który mi można powiedzieć nie wyszedł, bo właśnie przegrałam z tą Włoszką, z którą teraz się zrewanżowałam. Y, no i wtedy miałam okazję posparować i poznać y, dziewczyny z tej mojej wagi, bo jeszcze nie ukrywam, ale wszystkich ich nie znam. Więc na pewno, na pewno było też cenne doświadczenie mimo wszystko.
Ty taka zawzięta jesteś, jak już coś przegrasz, to zaraz chcesz się rewanżować. I zazwyczaj, zazwyczaj wygrywasz te rewanże.
Dokładnie. Dokładnie. No się śmieję już, że chyba lubię te rewanże. Aczkolwiek nie chcę przegrywać, już starczy tych rewanży, już tylko idziemy po te złote medale i miejmy nadzieję tak aż do igrzysk.
No właśnie, igrzyska e, e, tuż e, za chwilę tak naprawdę, Igrzyska Europejskie. Mm, e, cały czas jesteście na zgrupowaniach, cały czas ta forma wzrasta, powinna wzrastać, no u Ciebie to nie ma wątpliwości, ale czy dacie radę utrzymać ją do tego okresu, do tych igrzysk, bo to jeszcze miesiąc prawie.
Tak, oczywiście, mimo tego, że tutaj e, czy mi, czy Natalce udało się wywalczyć złoty medal, to my jeszcze nie jesteśmy w szczytowej formie i ja to czuję, że to jeszcze nie jest to, co może być. My tak naprawdę od y, niedawna zaczęliśmy robić dynamikę, a mój boks na tym bazuje, więc tak naprawdę jeszcze nie mam tego, w czym jestem najlepsza, więc czekam, aż to przyjdzie.
Ty czekasz, ja czekam, myślę, że wszyscy kibice też na to gorąco czekają. Sztab trenerski bardzo bogaty, sporo naprawdę fachowców, ale to widać, że przynosi efekty, prawda?
Dokładnie, to przynosi efekty. Widać to na każdym tak naprawdę turnieju. Wygrywamy coraz więcej walk, przywozimy coraz więcej złotych medali. No i jeżeli przegrywamy, to później wygrywamy.
To właśnie jest ten rewanż, o którym żeśmy mówili wcześniej.
Dokładnie.
Serdecznie Ci gratuluję, trzymam mocno kciuki, niech ta forma rośnie, niech te Igrzyska Europejskie będą szczęśliwe dla nas.
Bardzo dziękuję.